Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście skorzystali z linków w opisie, dzięki temu będziecie mogli być na bieżąco z moimi materiałami, dołączyć do moich mediów społecznościowych, ewentualnie wesprzeć mnie, bądź też nawiązać ze mną współpracę. Może akurat się dogadamy i coś razem zadziałamy. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Horizon Zero Dawn. Jest to komiks, który, jak tutaj jest napisane przez, i potwierdzone przez Graphic Policy, zapiera dech w piersiach dziewięć na dziesięć punktów. Okej, każdy ma prawo do swojego głosu. Natomiast jest to komiks o podtytule Wyzwolenie. Jest to druga część, tak można to powiedzieć, komiksu, który został wydany przez Egmont. Jest to przede wszystkim pozycja, bo może ktoś tego nie wiedzieć, która jest, bazuje na podstawie gry o tym samym tytule. I tak jak widzimy, drójka, dwójka, czyli jest to drugi tom. Cena to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że troszeczkę taniej będziecie go mogli kupić. Przede wszystkim bardzo fajna grafika, podoba mi się. I tak jak wspomniałem, jest to komiks na podstawie gry. Pierwszą część tej historii, tego, tej, tej historii, tej, może to saga będzie, nie wiem ile tych tomów ma dokładnie się ukazać, ale ona się pojawiła na moim kanale. Jeżeli chcecie, możecie sobie wyszukać i, i po prostu obejrzeć, aby być na bieżąco po kolei jedynka, dwójka, prawda? Bo dwójka jest spoko, naprawdę, spodobała mi się. To jest komiks, który tak naprawdę dzieje się na dwóch płaszczyznach takich czasowych jakby. Teraźniejszej i to, co miało miejsce. Jeśli chodzi o samo Horizon Zero Dawn, gra jest spoko, mogę wam od razu powiedzieć, tak jak mówiłem to chyba też w tym pierwszym filmie. Ja nie grałem na konsoli, ale jak wyszła wersja Definitive Edition, bodajże tak ona się nazywała, w, razem z dodatkiem Forbidden West, też chyba tak on się nazywał, to ja przeszedłem ją na pececie. Dwójka, nie wiem, czy teraz w dwójkę miałbym czas grać, bo, bo wtedy miałem tego czasu znacznie więcej, teraz go tyle nie mam. Ale gdyby wyszła, myślę, że może też chciałbym się skusić i spróbować przynajmniej. O czym jest historia przede wszystkim? Już wam zaraz powiem. To jest tak jak w tamtym wypadku miękka pozycja, tak jak możemy zobaczyć z, ze skrzydełkami. I tutaj odpowiadają też, jak to było wcześniej, prawda? Anne Tolle i Elmer Damaso. Dam, Damaso, tak dobrze mówię. Za komiks. Rysunki są, powiedzmy, ok, fajne. Nie jest to, nie wiem, Jim Lee, mój ukochany, <laughs> ale, ale jest naprawdę spoko, zresztą to widać. Jedyne, co do czego mógłbym się tutaj troszeczkę przyczepić, to ta twarz Aloy. Tutaj te usta, ona takie ma dzióbki jakby, a tu jednak ma takie pełniejsze bardziej i, i w grze też to było widoczne. Tutaj tak jakby tych ust nie miała, troszeczkę to, to tego zabrakło mi, powiem szczerze. A tak poza tym jest naprawdę fajnie. I historię Aloy oraz Eldera On się tak nazywał, prawda? Elder. Tak, tak, tak. Elder, Elder, Eldor. Poznajemy w chwili, kiedy poszukują, no w pewnym sensie poszukują pewnej kobiety, która ma być podobna, ma być tak jakby naszą główną bohaterką Aloy. I tutaj ją widzimy i, i są prowadzone rozmowy podczas tej całej podróży. A jednocześnie możemy doświadczyć też historii przeszłej. Mówimy tutaj o siostrze właśnie naszego tutaj bohatera Eldera, Eldora, gdzie opowiada ciekawą historię. Miasto, miasto królewskie, jakby nie patrzeć, i właśnie córka, córka, siostra Eldora jako główna, taka dowodząca pewnej, ja bym użył określenia rebelii, gdzie nie pasują jej trochę żądze tak jakby, które są sprawowane tam. Ona chce jakby tam się dostać i zacząć sobie, może nie rządzić, ale żeby pewne zasady jakieś zostały ustalone, żeby jakoś to wszystko e, współgrało w jej rozumowaniu, żeby nie było tak jak teraz <laughs> jest, nie wiem, jak wam, brakuje mi słowa, jakby to właściwie określić, ale generalnie chodzi o to, że tak jak wspomniałem, tutaj mm, najważniejsze jest to, aby zapanowała jakaś taka równość, równowaga, może w ten sposób byśmy to mogli użyć określenia, i ona się buntuje temu wszystkiego. Oczywiście nie wiem, czy wiecie, ale w Horizon Zero Dawn generalnie jest taki świat, że ludzie są troszeczkę jakby, może zacofani to jest złe słowo, ale używają właśnie łuków, mieszkają w takich drewnianych chatkach, a zwierzęta to są tak naprawdę maszyny, roboty naprawdę cholernie mega inteligentne, które właśnie mają być tworzone w sumie przez tą, powiedzmy, starą Aloy, gdzie nasza bohaterka właśnie zmierza. No i to tak się przewija właśnie, jak widzimy. Retrospekcje takie, użyjmy określenia związane z siostrą właśnie Eldora, Eldera, kurczę, nie wiem, Eldor, Elder, ale wiecie. No właśnie tego oto faceta, który jest zresztą bardzo lubianą postacią w uniwersum Horizon Zero Dawn. On jest bardzo charyzmatyczny, bardzo taki troszeczkę też może niedoceniany. Podkochuje się potajemnie w Aloy, ja to też tak odbieram, a jednak wie, że dla niego to jest tak jakby za wysoka półka. Może on w siebie po prostu nie wierzy. I wracając do tej historii, kiedy to się wszystko dzieje, ta ich przygoda cała trwa, co chwilę właśnie, tak jak wspomniałem, są zmieniane te historie, przemieniają się i tutaj właśnie nasza ta bohaterka z tego drugiego świata, z tej drugiej tak jakby historii, zostaje taką służką tutaj tak naprawdę w tym świecie, tutaj przyrządzącej przez tą monarchię, ale stopniowo, stopniowo kupuje się tak jakby w nie wiem, woście, czy to jest dobre słowo, królewicza, czyli syna króla, który potajemnie gdzieś tam jednak planuje taki jakby spisek przeciwko swojemu ojcu i też na swój sposób nie zgadza się na pewne poczynania. Tutaj jest taka chyba najbardziej, najistotniejsza i taki kulminacyjny moment scena, która pokazuje, kiedy właśnie kobieta się, ta, ta dziewczyna się kaleczy i podchodzi do niej i ją zaczepia, daje jej z własnej koszuli, królewskiej wręcz bym powiedział, książęcej, i obandażu, ona sobie obandażuje tutaj rękę, prawda, nie krwawi jej i to jest taki jakby moment bardzo istotny, mi się wydaje. Oni później zaczynają ze sobą rozmawiać, zostaje dopuszczana do dziwnych miejsc, gdzie tutaj mapy są przedstawione, które informują o jakichś tam poszczególnych atakach, gdzie właśnie według jej są niesłuszne i to wszystko dalej się nam, że tak powiem, rozkręca, a w międzyczasie oczywiście jesteśmy cały czas przerzucani na tą drugą stronę, czyli na tą drugą historię, gdzie właśnie Aloy podej, po, dalej podąża, prawda, w stronę celu. To jest fajna ta właśnie scena, ta walka pokazana. To jest ten burzowy ptak, orzeł, jastrząb, jak tak zwał, tak zwał, ale cholernie go trudno w grze było pokonać, ja pamiętam. Tutaj w Forbidden Westem chyba naj... to, to było w tym właśnie dodatku, gdzie szło się w takie zamarznięte krainy, wchodziło się na taką bardzo wysoką górę i on tam w takim gnieździe, legowisku jakim, jakbym swoim był i trzeba było go mocno napierdzielać, powiem szczerze, żeby go pokonać. Także ktoś, kto grał w grę, to tym bardziej będzie się bardzo fajnie czuł tutaj w tym świecie, bo będzie wiele rzeczy wyłapywał po prostu. Ja jakoś specjalnie nie przywiązałem wagi do całego tego uniwersum, prawda, Horizon Zero Dawn, ale ogólnie naprawdę polecam. Zarówno komiks, jak i sama gra są naprawdę bardzo spoko i myślę, że ta historia Wam przypadnie do gustu. Tutaj są też oczywiście inne troszeczkę tematy poruszane, ale głównie to wszystko na tym się skupia. Walka też jest fajnie przedstawiona, rysunki są spoko, takie nawet trochę miodne bym powiedział. Jedynie co mówię, ta twarz tej Aloy. To jest główna bohaterka, powinna być taka bardziej właśnie jak z gry mi się wydaje, mimo wszystko. Ale tak poza tym naprawdę jest bardzo fajnie. Jeśli chodzi o jakieś materiały dodatkowe, no troszkę tego jest, jak widzimy. Jak na taką zeszytową formę naprawdę postarali się, jak to było w przypadku pierwszego tomu, więc nic tylko brać. A jeżeli brać, to w linku w opisie tutaj najszybciej będziecie mogli sobie wejść, kliknąć, nabyć i zakupić. Gorąco Was do tego zachęcam. Tak samo do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi wtedy bardzo miło. No oczywiście zajrzyjcie też sobie, gdybyście chcieli, na stronę lubię komiksy kropka p l na przykład. Tam też fajnie strona wygląda i cały czas są te też materiały dodawane. No i pamiętajcie o subskrypcji kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.